Cześć, z tej strony Jakub Mat, Siła Oddechu. Dzisiaj jest o złości, jak przeżyć złość w ciele, jak poczuć złość i kilka słów na temat takiego BHP. Więc uwaga, możesz poczuć złość, ponieważ odbicie neurony lustrzane tak działają, że ja dzisiaj akurat mam trochę złości w sobie, nawet boli mnie głowa, bo właśnie tłumię tą złość, nie pozwalam sobie jej przeżyć i tak to działa, że może boli cię głowa, może ci się spinać żuchwa. Więc jak przeżyć złość w ten sposób, żeby dokończył się proces energetyczny, żeby poczuć energię z tej złości do działania, do życia, życiodajną energię, a nie ją tłumić, żeby to jeszcze ci zabierało energię. Więc żeby zrozumieć ten mechanizm czucia, pozwolić sobie, mechanizm czucia jest mechanizmem rozluźniania się. Im bardziej się rozluźnię, tym mogę poczuć tą złość. Mi to zajęło kilka lat pracy z TRE, z ciałem, psychoterapia, więc nie frustruj się, jeśli po prostu to może nie zadziałać tak szybko, jak chcesz. Więc żeby poczuć złość, fajnym przykładem jest skręcenie ręcznika. Ja używam do tego gumy terapeutycznej TheraBand i chodzi o to, że ja teraz jestem na boso, stań sobie na boso, jeśli masz taką gumę, jeśli nie, zaraz pokażę, jak to się robi na ręczniku. Stoję na boso i uginam trochę kolana, żeby się bardziej uziemić. Sprawdzam, jak czuję stopy. Można czasami sobie wejść na palce, uderzyć piętami o ziemię. Wchodzę na palce i puszczam luźno całe ciało, uderzam o ziemię piętami, żeby się uziemić. Można też poskakać, czyli podskakuję i ląduję kilka razy na całe stopy, żeby poczuć bardziej swoje ciało, skontaktować się z tym, co w ciele teraz. Więc czuję już mniej więcej swoje stopy, mam gumę, wiem, że gdzieś tam ta złość jest we mnie, bo czuję tutaj ponapinaną żuchwę. Żuchwę można też sobie pomasować, żeby ją rozluźnić. Czuję tutaj na skroniach ucisk, wiem, że i czuję, że to jest ta skumulowana złość nieprzeżyta. Można też sobie pomasować skronie delikatnie, ale to nie o tym. Guma biorę w ten sposób, że skrętam porządnie gumę i trzymam. Guma jest skręcona, napinają się moje nadgarstki, przedramiona, barki. Nisko na nogach czuję swoje stopy i kontaktuję się z tą złością. To nie jest tak, że ona od razu też się może pojawić. Może to się pojawić za jakiś czas. Trzymasz skręconą gumę, aż pojawi się złość. Rozluźniasz brzuch, oddychasz naturalnie, ciało oddycha. Nie musisz świadomie cisnąć oddechu, po prostu sprawdź, czy oddychasz. Można poddychać przez usta, usta są trochę szerzej otwarte i wtedy można przeżyć emocje bardziej.
Bo mogą pojawić się różne miny, grymas na twarzy i złość się pojawia. I wtedy utrzymujesz to, pozwalasz sobie czuć, rozluźniasz się. Im bardziej się rozluźnisz, tym bardziej poczujesz swoją złość. O, świadomie z tym jesteś, a możesz sobie powarczeć, pokrzyczeć, poryczeć. I jak już nie możesz utrzymać gumy, to rozluźniasz się i zaglądasz do siebie. Zaglądasz, jak się czujesz, czy zmienił się poziom napięcia, złości w swoim ciele. Możesz przyłożyć sobie dłoń do serca, do klatki piersiowej. Ho! Jak ci się oddycha teraz, czy możesz sobie wziąć taki naturalny oddech z ulgą? Ho. Okej. I czuć takie uziemienie, przeżycie tego, przeżycie w kierunku właśnie uwolnienia tej energii, ale zwiększenia jej w sobie, a nie oddania jej tam gdzieś na zewnątrz. Dlatego obiekt jest zamknięty, dlatego guma. I teraz pokażę to na ręczniku. Ręcznik możesz użyć w ten sposób, że bierzesz sobie jakikolwiek ręcznik, skręcasz go w ten sposób, żeby był dosyć gruby, tak jak guma. Tak samo jak z gumą terapeutyczną. Bierzesz ręcznik i łapiesz go tak, żeby skręcić go porządnie. Wyginasz sobie łokcie porządnie, skręcasz ręcznik. On jest skręcony, tworzy się tutaj napięcie. Jeszcze bardziej go skręcę. Jest skręcony, łokcie ugięte nisko na nogach. Sprawdzam, czy czuję stopy, mogę nimi poruszać trochę. Poruszam nimi. Mam kontakt z ziemią, kontakt z tym skręceniem. Pojawia się taka energia mocna złości, że ona wręcz dodaje energii, ta złość. Ach, oddychaj tą złością, pozwól sobie ją czuć. Jest taka ochota, żeby rzucić tym ręcznikiem mocno na podłogę, rozładować. Wtedy sobie oddychasz z ulgą, zaglądasz znowu do wnętrza swojego ciała, serce trochę przyspieszyło, czuję takie większe rozluźnienie, obecność. I że ta złość została przeżyta, pozwoliłem sobie ją czuć i wręcz mam więcej energii niż wcześniej. Nie czuję za bardzo bólu głowy. Właśnie to było takie ćwiczenie albo praktyka, jak pozwalać sobie czuć złość, jak ją przeżywać, żeby ona dodawała energii, a nie żeby ją tłumić, żeby to nam zabierało energię. Także spróbuj, jak to zadziała na ciebie, daj znać w komentarzu, jak to zadziałało i do zobaczenia w następnym filmie.